W kończącym się 2024 roku przedstawiamy Państwu przegląd wydarzeń zarejestrowanych kamerą Wieści z Ratusza. Co działo się w mijającym roku w naszym mieście, jak się ono zmieniało. Miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt przy ulicy Kamieniec zmieniło administratora. Teraz opiekę nad psami i kotami zapewnia Miejski Zakład Usług Komunalnych w Oświęcimiu. Do schroniska przyjmowane są wyłącznie zwierzęta z miasta Oświęcimia po uprzednim zgłoszeniu przez odpowiednie służby. Placówka jest czynna od poniedziałku do niedzieli w godzinach od 8 do 16. Osoby odwiedzające schronisko mogą to robić codziennie w godzinach od 13 do 15:30. W sprawach bieżących, adopcji, zbiórek należy dzwonić pod numer 577 370 112. Zrzeszenie Ludzi z Gór po blisko 30 latach kończy swoją działalność. Pomysłodawcami i założycielami zrzeszenia w 1994 roku byli ksiądz Stanisław Górny, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego i Franciszek Grygiel. Stowarzyszenie kultywowało tradycje, zwyczaje i obyczaje górali. Pokazywało piękno stroju, skocznych melodyjnych pieśni i przywiązania do tradycji. Kolejni lokatorzy wprowadzili się do nowego budynku na osiedlu Stare Stawy, w którym jest 36 mieszkań. To drugi budynek, który według najnowszych technologii powstał w rejonie pomiędzy ulicami Sadową i Ceglaną. Inwestor, którym jest miejska spółka, chce tam wybudować łącznie 9 bloków wraz z infrastrukturą towarzyszącą. 27 stycznia w 79. rocznicę oswobodzenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau oraz miasta Oświęcim przy grobie nieznanego żołnierza odbyła się ceremonia upamiętniająca tamte wydarzenia. W obchodach państwowych na terenie miejsca pamięci wzięła udział grupa 20 osób ocalałych z Auschwitz i Holokaustu. W sali konferencyjnej Oświęcimskiego Lodowiska podpisano umowę na projekt rozbudowy i przebudowy obiektu. Dokument ma być gotowy w 2025 roku. Po blisko 60 latach hala lodowa ma zyskać nowy wygląd i funkcjonalność, w tym dodatkową taflę lodową. 10 lutego w wieku 85 lat zmarł Włodzimierz Paluch, wieloletni samorządowiec, społecznik, ogromnie oddany sprawom miasta. Przez lata był związany z oświęcimskim samorządem, najpierw jako radny miejski, później wiceprezydent Oświęcimia, współpracował z Międzynarodowym Domem Spotkań Młodzieży i Hospicjum. Przez wiele lat działał w Oświęcimskiej Radzie Seniorów, pełniąc funkcję przewodniczącego.
W Międzynarodowym Domu Spotkań Młodzieży uroczyście otwarto pawilon wystawienniczy Gerhard Richter Birkenau. Cztery abstrakcyjne kompozycje wykonane w unikatowej technice wydruku na płytach metalowych oraz 8-metrowe szare lustro i kopie czterech zdjęć wykonanych potajemnie przez członków Sonderkommando w 1944 roku w pobliżu komory gazowej i krematorium nr 5 w Birkenau. Przedstawiciele 12 oświęcimskich rad osiedlowych udali się do Sejmu RP. Osiedlowi społecznicy zwiedzili salę obrad, zapoznali się z zasadami funkcjonowania Sejmu, poznali historię budynku. Spotkali się z wicemarszałek Sejmu Dorotą Niedzielą, posłanką ziemi oświęcimskiej wywodzącą się z Kęt. Inicjatorem wyjazdu do Warszawy były rady osiedlowe, które na koniec swojej kadencji postanowiły zobaczyć, jak wygląda praca parlamentarzystów. Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych zostanie poddane kolejnym pracom rewitalizacyjnym. Miasto przekazało 50 tysięcy złotych dotacji na wsparcie konserwacji murów XIV-wiecznej świątyni. Oświęcimskie sanktuarium jest jednym z ważniejszych i najstarszych zabytków w mieście. W Oświęcimiu po raz trzeci prezydentem został Janusz Chwierut. Zdecydowali o tym mieszkańcy miasta podczas głosowania w wyborach samorządowych. Janusz Chwierut, reprezentujący Komitet Wyborczy Wyborców Janusza Chwieruta, zdobył 7449 tysięcy głosów, 54,62%. Jakub Przewoźnik, KW Prawo i Sprawiedliwość, uzyskał 3536 głosów, 25,93%. Renata Fijałkowska, KWW Oświęcim Miasto Perspektyw, dostała 1831 głosów, 13,43%. Z kolei Macieja Klimę z Koalicji Obywatelsko-Samorządowej KOS 2018 poparły 822 osoby, 6,3%. Oświęcimianie wybrali też 21 przedstawicieli do Rady Miasta. Oświęcimianin Hieronim Tomczak 11 kwietnia skończył 100 lat. Z tej okazji serdeczne życzenia dalszej pomyślności i zdrowia dostojnemu jubilatowi złożyli prezydent Janusz Chwierut w towarzystwie kierownika Urzędu Stanu Cywilnego Małgorzaty Matli. Faustyna Talaga pokieruje miejskim żłobkiem nr 2. Powołanie wręczył jej prezydent Oświęcimia. Dyrektorka miejskiego żłobka nr 2 ma spore doświadczenie w pracy z maluchami. Hokeiści z Oświęcimia zdobyli Mistrzostwo Polski. To były niezapomniane chwile i emocje. W siódmym meczu finału Replast Unia Oświęcim pokonała na wyjeździe GKS Katowice 1-0 po dogrywce. Złotego gola na wagę zwycięstwa i dziewiątego w historii tytułu mistrzowskiego zdobył Marek Kalejnikowas. Biało-niebiescy wrócili na mistrzowski tron po 20 latach. Wierni kibice i fani zgotowali złotej drużynie iście królewskie przyjęcie przed halą lodową.
Kamyczek to nowa nazwa oświęcimskiego schroniska dla bezpańskich zwierząt. Zdecydowali o tym oświęcimianie w głosowaniu. Zainteresowanie zabawą było duże, oddano łącznie 2590 głosów. Nazwa Kamyczek nawiązuje do miejsca, w którym od lat w pobliżu Soły mieści się schronisko. Zebrała 880 głosów. Młodzieżowi radni obradowali wspólnie ze swoimi starszymi kolegami z Rady Miasta. Była to jednocześnie ostatnia sesja Rady Miasta ósmej kadencji. Dla młodych ludzi było to cenne doświadczenie i lekcja obywatelskiego wychowania. Ósma kadencja Rady Miasta w latach 2018-2024 przeszła do historii. Ostatnia sesja odbyła się 24 kwietnia. Były podziękowania, okazja do krótkiego podsumowania najdłuższej w historii lokalnego samorządu 5,5-letniej kadencji. Osiedlowy Dom Kultury na Zasolu świętuje mały jubileusz. Nowa placówka, która jest filią Oświęcimskiego Centrum Kultury, powstała 5 lat temu. W miejscu dawnej wymiennikowni Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej wybudowano nowy, funkcjonalny obiekt. Atrakcyjna formuła wydarzeń, ciekawa oferta sprawia, że Osiedlowy Dom Kultury tętni życiem. W Domu Kultury ma też swoją siedzibę Rada Osiedla Zasole. 7 maja nową kadencję zainaugurowała Rada Miasta. Uroczystą sesję otworzył najstarszy wiekiem radny Andrzej Jakubowski. Radni odebrali zaświadczenia o wyborze, złożyli ślubowanie. Wybrali też prezydium Rady. Piotr Hertig został przewodniczącym, jego zastępcą Ewa Witek. Zdecydowano o składzie 6 komisji stałych i wyłoniono przewodniczących. Podczas sesji zaprzysiężono na urząd prezydenta Oświęcimia Janusza Chwieruta. Na Zasolu ruszyły prace związane z przebudową osiedla Rotmistrza Witolda Pileckiego. Za prawie 9 milionów złotych miasto przebuduje układ komunikacyjny wewnątrz osiedla. Mieszkańcy zyskają dodatkowe miejsce parkingowe na 79 samochodów na dwóch nowych parkingach. Przebudowane zostaną chodniki, plac zabaw, oświetlenie uliczne i infrastruktura podziemna. Będzie boisko, usypana zostanie też górka saneczkowa. Oświęcimski przewoźnik pozyskał pieniądze europejskie z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji na 9 nowych, zeroemisyjnych autobusów. Dofinansowanie obejmuje też montaż ładowarek mobilnych oraz budowę stacji transformatorowej w zajezdni MZK przy ulicy Leszczyńskiej oraz pantografu po drugiej stronie miasta przy powstającej bazie MZK przy ulicy Unii Europejskiej. Szpecące reklamy, szyldy czy banery znikną z krajobrazu Oświęcimia. Zamiast reklamowego chaosu wprowadzone zostaną jasne zasady umieszczania tablic i urządzeń reklamowych, co poprawi estetykę w mieście. Miasto przygotowuje uchwałę intencyjną, która wprowadzi regulację zasad umieszczania reklam na budynkach, płotach czy ogrodzeniach.
W wyborach do Parlamentu Europejskiego frekwencja w Oświęcimiu wyniosła 44,51%. W Parlamencie Europejskim okręg nr 10 obejmujący województwo małopolskie i świętokrzyskie będzie reprezentować 7 europosłów. Beata Szydło z PiS, Bartłomiej Sienkiewicz z KO, Grzegorz Braun z Konfederacji Wolność i Niepodległość, Adam Jaruba z Trzeciej Drogi Szymona Hołowni Polskie Stronnictwo Ludowe, Jagna Marczułajtis-Walczak z KO, Arkadiusz Mularczyk z PiS oraz Dominik Tarczyński z PiS. Klub Sportowy Soła ma już 105 lat. Ten piękny jubileusz świętowaliśmy na festynie wspólnie z mieszkańcami i sympatykami. KS Soła Oświęcim to najstarszy oświęcimski klub sportowy, który chlubnie wpisał się w krajobraz sportowy miasta. Powstały w 1919 roku klub szczyci się wieloma znakomitymi wychowankami i dalej działa na rzecz mieszkańców miasta, szkoląc kolejne pokolenia młodzieży. Zakończył się pierwszy etap budowy ulicy Krasińskiego na odcinku od Chopina do skrzyżowania z ulicą Szpitalną. W tym miejscu zmieniła się organizacja ruchu, bowiem to ulica Krasińskiego jest drogą z pierwszeństwem przejazdu. Ulica Krasińskiego o długości ponad 1 kilometra biegnie nowym śladem, przecinając ulicę Chopina, Wysokie Brzegi i Szpitalną. Piątek 21 czerwca nie należał do spokojnych. Najpierw około 11:30 nad firmą Synthos pojawił się czarny dym. Doszło do zapłonu polimeru na jednym z urządzeń produkcyjnych podczas rozruchu linii. Ogień przedostał się na dach poprzez wentylację wyciągową instalacji produkcyjnej. W wyniku zdarzenia została poszkodowana jedna osoba. Nie doszło do uwolnienia żadnych niebezpiecznych dla mieszkańców i środowiska substancji. Wieczorem po godzinie 20 zawaliła się ściana budynku u zbiegu ulic Kościelnej i Górnickiego. Jego właścicielem jest Fundacja One Humanity Institute. Przybyłe zastępy Straży Pożarnej rozpoczęły akcję poszukiwawczą. Pod gruzami nikogo nie znaleziono. Budynek nie był zamieszkany. Do ukraińskiego Sambora dotarł transport z wyposażeniem medycznym. To kolejna inicjatywa wsparcia obywateli Ukrainy, którzy walczą z rosyjskim agresorem. W samborskim szpitalu powstał specjalny oddział, który ma służyć rehabilitacji i leczeniu żołnierzy walczących na froncie. Wartość przekazanej pomocy sięga blisko 70 tysięcy złotych. Zakup sprzętu wsparło miasto Oświęcim, Kerpen, Breisach i Lions Club z Breisach. W bloku 15 w Muzeum Auschwitz powstaje nowa stała wystawa Polacy w KL Auschwitz – mieszkańcy ziemi oświęcimskiej w czasie II wojny światowej. Rozpoczęło się już przygotowanie elementów wystawienniczych. Wystawa powinna zostać ukończona w połowie 2025 roku. Będzie ona stanowić rozszerzenie wystawy głównej w sposób szczególny, skupiający się na losach Polaków w niemieckim nazistowskim obozie Auschwitz.
Samorządowcy z powiatu starają się o przedłużenie na kolejne lata oświęcimskiego strategicznego programu rządowego. Strona rządowa zapowiedziała, że program będzie kontynuowany. Zabezpieczono wstępnie na ten cel 90 milionów złotych. Wśród beneficjentów programu są Oświęcim, powiat oświęcimski, gmina Oświęcim, Brzeszcze i Chełmek. Oświęcim chce zmodernizować kładkę łączącą Zasole i Błonie z centrum Oświęcimia. Planuje też przebudować ulicę Osiedlową, Jaracza i Kownackiej. Zabezpieczyć oraz wyeksponować do zwiedzania XVIII-wieczną drewnianą mykwę. W planach ma też zagospodarowanie przedpola pomnika pomordowanych, który znajduje się przy ulicy Chemików. Przy ulicy Unii Europejskiej miasto wybudowało przystanek autobusowy wraz z nową bazą, w której są pomieszczenia socjalne i zaplecze sanitarne dla pracowników Miejskiego Zakładu Komunikacji. W ramach inwestycji przebudowano też część ulicy Unii Europejskiej. Dodatkowe ponad dwumetrowe lipy stanęły w sercu miasta, tworzą razem ze starym drzewostanem zielony pasaż. W drewnianych donicach obok drzew są też ozdobne krzewy, trawy i byliny. Można przy nich usiąść i odpocząć, bowiem integralną częścią donicy jest ławka. To nowe rozwiązanie zaproponowane przez miasto, by wprowadzić w tej części miasta więcej cienia i zieleni. Na Zasolu powstaje otwarte lodowisko, które po okresie zimowym będzie wykorzystywane jako miejsce do jazdy na wrotkach i rolkach. Inwestycja przy szkole podstawowej nr 5 obejmuje też modernizację boiska piłkarskiego, boiska wielofunkcyjnego i placu zabaw. Na działania realizowane w przyszłym roku miasto pozyskało 918 tysięcy złotych z Ministerstwa Sportu i Turystyki z programu Moje Boisko Orlik 2012. Ostatni sukces hokeistów Replas Unia Oświęcim, którzy wywalczyli w minionym sezonie dziewiąty w historii klubu tytuł Mistrza Polski, został upamiętniony na muralu w przejściu podziemnym dworca PKP. Do kolekcji 8 kijów hokejowych domalowano dziewiąty z datą 2024. Bardzo kolorowo i radośnie było w nowym żłobku i przedszkolu na osiedlu Stare Stawy podczas uroczystego otwarcia kompleksu oświatowego. Praca opiekuńczo-wychowawcza w tym kompleksie rozpocznie się 2 września. Wykwalifikowaną opieką w żłobku objęto 94 maluchy. Są też oddziały przedszkolne z 66 dziećmi. W obu placówkach oświatowych zatrudniono ponad 30 osób. 150-lecie świętowała Oświęcimska Ochotnicza Straż Pożarna. Druhowie z OSP, tak jak przed laty, tak i teraz zawsze są gotowi pomagać mieszkańcom podczas pożarów, powodzi czy innych zdarzeń. Były życzenia i gratulacje. Bardzo efektownie wyglądała musztra druhów. Pierwsza wzmianka o Straży Pożarnej w Oświęcimiu znajduje się w statucie cechu rzemiosł z 1779 roku. W 1874 roku powołane zostało do życia Stowarzyszenie Straży Ochotniczej Ogniowej. W 1886 roku Jednostka otrzymała sztandar. W Oświęcimiu zmieni się zupełnie podejście do usług społecznych. W połowie przyszłego roku nowe Centrum Usług Społecznych powstanie na bazie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Zakres świadczonych usług będzie obejmował opiekę wytchnieniową, asystenta osoby niepełnosprawnej i seniora, usługi sąsiedzkie, usługi zdrowotne takie jak rehabilitacja domowa, wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego, pomoc psychologiczna, prawna czy nawet warsztaty ruchowe i zajęcia korekcyjne. Ważnym aspektem działalności będzie też wsparcie rodziców i opiekunów dzieci niepełnosprawnych. W sąsiedztwie nowego Centrum Obsługi Odwiedzających Miejsce Pamięci Auschwitz powstał hostel z 97 miejscami noclegowymi. Będą z niego mogli korzystać wolontariusze i osoby uczestniczące w projektach edukacyjnych Międzynarodowego Centrum Edukacji o Auschwitz i Holokauście. W przestrzeni hostelu znajduje się także restauracja dla odwiedzających muzeum. W 2023 roku misję Miejsca Pamięci zarówno na miejscu, jak i zdalnie wspierało blisko 600 wolontariuszy i praktykantów. Rada Miasta przychyliła się do projektu uchwały wniesionej przez prezydenta Janusza Chwieruta o wsparcie Lądka Zdroju, który niezwykle mocno ucierpiał podczas powodzi. Potrzeba pieniędzy na odbudowę dróg, budynków czy zabytkowego kamiennego mostu. Prezydent podkreśla, że społeczna solidarność nakazuje wesprzeć samorząd i mieszkańców, którzy znaleźli się w tak dramatycznej sytuacji. Oświęcim przekazał 50 tysięcy złotych na odbudowę miejskiej infrastruktury Lądka Zdroju. Po przebudowie poprawił się standard ulicy 3 Maja. Dobiegły też końca prace przy ulicy Sadowej na osiedlu Stare Stawy. Obie inwestycje kosztowały ponad 2 200 000 złotych. Monowice taką nazwę otrzymało rondo, które znajduje się na skrzyżowaniu ulic Fabrycznej, Unii Europejskiej i Gospodarczej w Oświęcimiu. O nadanie właśnie tej nazwy wnioskowali działacze Rady Osiedla Monowice. Powstaje druga część ulicy Krasińskiego. Droga ma już podbudowę i warstwę wiążącą. Budowane są chodniki wraz ze ścieżką rowerową. Będzie też zatoka autobusowa. Pojawi się oświetlenie uliczne. Inwestycja zakończy się w połowie 2025 roku. Lekki samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Iveco Daily to nowy nabytek Oświęcimskiej Ochotniczej Straży Pożarnej. Samochód będzie dysponowany jako pierwszy do zdarzeń lokalnych, bowiem jego wyposażenie pozwoli usuwać szerokie spektrum zagrożeń.
Miasto zadbało o bezpieczeństwo w rejonie ulicy Ceglanej i wykonało nowe przejście dla pieszych, które skomunikowało ulicę Ceglaną z ulicą Kamieńczyk. W tym rejonie na osiedlu Stare Stawy buduje się coraz więcej domów. Niedawno otwarto tam miejski żłobek i przedszkole. Przejście jest oświetlone dwoma lampami LEDowymi, które poprawią wzajemną widoczność kierujących i pieszych, zwłaszcza po zmroku. Widoczny jest już pierwszy efekt przebudowy kamienic przy ulicy Mickiewicza 2-4. Wykonawca po wykonaniu elewacji odsłonił fragment budynku. Elewacja w części ceglana, w części tynkowa, ze zdobieniami wykonanymi w technologii ciągnionej, pasuje do charakteru tej części miasta. Kamienice będą prawdziwą ozdobą starówki. W odnowionych kamienicach będzie 21 nowych mieszkań i lokal usługowy. Inwestycja zakończy się w połowie przyszłego roku. Budowa podziemnego parkingu i miejsca do organizacji wydarzeń przy ulicy Bulwary przeciągnie się w czasie do maja przyszłego roku. Powodem jest m.in. odkrycie elementów XVIII-wiecznej mykwy i konieczność przeprowadzenia prac archeologicznych. W dwukondygnacyjnym budynku powstaje parking na 150 samochodów. Zostanie on wkomponowany w obecną skarpę. Jego dach będzie częścią zielonych tarasów, czyli ścieżek wraz z ławeczkami, które podczas wydarzeń plenerowych będą spełniać funkcję widowni. Przy powiatowym zespole nr 2 Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego i Technicznych powstał nowoczesny stadion z boiskiem piłkarskim, boiskiem do siatkówki plażowej oraz częścią lekkoatletyczną, na której jest 400-metrowa bieżnia, rzutnia do pchnięcia kulą, skocznie w dal, trójskoku i wzwyż oraz rzutnie dla młociarzy, oszczepników i dyskoboli. Obiekt jest oświetlony, dysponuje zapleczem socjalnym i sanitarnym. Są zadaszone trybuny, przy kompleksie jest też parking. 50 lat temu rozpoczęli wspólną drogę. Z parami małżeńskimi świętującymi jubileusz Złotych Godów w Oświęcimskim Centrum Kultury spotkał się prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut. Obok prezentów od miasta małżonkowie otrzymali też medale przyznane przez prezydenta RP. Miasto Oświęcim podpisało list intencyjny z województwem małopolskim o wsparciu przy realizacji projektu Teleanioł 2.0. Przedsięwzięcie ma pomóc seniorom w codziennym funkcjonowaniu oraz zwiększyć ich poczucie bezpieczeństwa. Pomoże w tym specjalna, prosta w obsłudze opaska z przyciskiem SOS. Można dzięki niej połączyć się z ratownikiem medycznym w centrum teleopieki. System automatycznie identyfikuje dzwoniącą osobę i wyświetla ratownikowi informację o osobie dzwoniącej.
Od kilku dni kierowcy jeżdżą pierwszym ponad 2-kilometrowym odcinkiem południowej obwodnicy Oświęcimia, między rondem przy ulicy Zatorskiej a rondem przy ulicy Jagiełły. Trasa omija od południa miasto i docelowo będzie zapewniać szybkie i bezpieczne połączenie z drogą ekspresową Mysłowice-Bielsko-Biała. Od stycznia przyszłego roku będziemy mogli dojechać autobusem do Kęt. Linię obsługiwać będzie Komunikacja Beskidzka S.A. O utworzeniu połączenia na linii Kęty-Oświęcim poinformowali samorządowcy na konferencji prasowej. Na trasie z Kęt do Oświęcimia będzie 7 połączeń, podobnie jak na trasie powrotnej. Autobusy będą kursować od poniedziałku do piątku. W kończącym się roku relacjonowaliśmy też dla Państwa różne ciekawe wydarzenia. Przekazywaliśmy ważne informacje, pokazywaliśmy modernizację dróg czy postęp prac przy budowie obwodnicy wraz z mostem na Sole. Mówiliśmy o utrudnieniach w ruchu, relacjonowaliśmy rocznice i święta państwowe. Emocjonowaliśmy się udziałem Replas Unia Oświęcim w hokejowej Lidze Mistrzów. Zachęcaliśmy do odwiedzenia rynku w okresie letnim, na którym odbywało się wiele imprez, czy skorzystania ze strefy wypoczynku na bulwarach. Zapraszaliśmy na ciekawe imprezy i wydarzenia. Zachęcaliśmy do sportowych aktywności. Do zobaczenia w nowym roku. Niech 2025 rok przyniesie zdrowie, pomyślność i szczęście.